La, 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 la. Okej, po, poczekajcie chwilkę, aż nauczymy się naszego motywu. La, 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 la. K, K i nic. K, K, na, na. K, K, na, na. K, K, K. Druga rączka. <laughs> Okej, okej. Na, na, na. Odwrotnie, kochani. Na, na, na. Tak. Na, na. I teraz uwaga, ja. Na, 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 na. Wy powtarzacie, czyli robicie na, na. I teraz na, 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 na to będzie moment, w którym nie ma muzyki, nie ma dźwięku, nie ma rytmu. Czyli mamy łapki luźne. Natomiast kiedy pojawi się rytm, to będziemy go mieć w rękach. Będziemy nadal w ruchu nóg, ale będziemy mieć K, K w prawej ręce i ta, ta w lewej. Czyli K jest tu w prawej, K w lewej jest ta. I teraz dodamy do tego ruchu coś, co pokażę, czyli na, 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 na. I próbujmy to mówić tak, nie na, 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 na. To musi być bardzo rytmiczne. Nie, to musi być bardzo rytmiczne. Na, na, ta, ta. Na, na, ta, ta. Na, na, ta, ta. Na, na, ta. Jeszcze róbcie, róbcie. Na, ta. Ci pomogę. Na, na, ta, ta.
Nie ma znaczenia, czy jakaś osoba jest wybitna, czy niewybitna. Ma znaczenie to, że stara się i próbuje, ponieważ zawsze będziemy mieć efekty, jeżeli coś robimy, robimy, powtarzamy, będziemy w tym coraz lepsi. Kiedyś pytano, nie wiem, czy to nie był Rubinstein, który już był bardzo zaawansowany wiekowo, I spytano go, dlaczego jeszcze mistrz ćwiczy? Przecież mistrz umie wszystko. Odpowiedział, bo cały czas robię postępy.